Dzisiaj niezwykłe święto, bo Międzynarodowe Święto Teatru. A my jesteśmy w raju, można by powiedzieć, ponieważ to miejsce w Teatrze Lalki i Aktora to magazyn lalek i wszystkich atrybutów, które przez lata, przez wiele lat brały udział w niejednym spektaklu i cieszyły nasze oko, nasze dzieci i nas. Tutaj jest bardzo wiele historii, bardzo wielu artystów, którzy tworzyli te lalki. Czy ty w ogóle wiesz, ile tutaj jest tych eksponatów na waszym stanie?
Ciężko mi powiedzieć. Myślę, że gdzieś jest to sklasyfikowane, bo rzeczywiście myślę, że liczy się to w setkach. Natomiast to miejsce jest na tyle specyficzne, że mimo że są to lalki, które pochodzą ze spektakli, które już zeszły z afisza, to to miejsce bardzo mocno żyje, dlatego że te lalki wciąż są wypożyczane na przykład przez naszych aktorów na lekcje teatralne, które no, służą w charakterze takim pokazowym, bo te lalki są bardzo różne. Mamy tutaj i kukły, i pacynki, i marionetki, także one służą tym najmłodszym pokoleniom do tego, żeby zaprezentować, jakie w ogóle rodzaje lalek teatralnych mamy, no i od czasu do czasu, żeby zafascynować tym miejscem jeszcze inne osoby, na przykład Was.
Czy tutaj można wykorzystywać na przykład niektóre elementy po raz kolejny, czy raczej się tego nie praktykuje w teatrze? Bo to na przykład przypomina mi postać ze współczesnej bajki SpongeBoba i można by go być <laughs> może było wykorzystać. Jaka jest geneza i historia tych kukiełek, które tu powstają? Czy one mają ileś żyć, czy tak naprawdę tylko jednorazowe życie do danego spektaklu?
Właściwie są przypisane tylko i wyłącznie do jednego spektaklu, także poza takimi działaniami warsztatowymi, czy na przykład w czasie Dnia Otwartego, który zawsze organizujemy raz w roku, one żyją tylko w jednym przedstawieniu, natomiast to, o czym mówisz, często zdarza się z innymi elementami dekoracji albo z kostiumami, bo tutaj mamy większą jakąś możliwość w przerobieniu tego typu elementów. No natomiast lalki byłoby trudno, no bo co można zrobić innego fascynującego, jak nie wykorzystać jeden do jeden. No a tutaj już wchodzimy w takie dosyć ciężkie tematy jak prawa autorskie, scenografa, który no jednak wymyślił taką, a nie inną postać i według tego pomysłu ona została wykonana, także taka ona musi pozostać.
Mówi się, że teatr pobudza marzenia, wyobraźnię. Ja się tutaj tak czuję, moje wszystkie marzenia i wyobraźnia są tutaj bardzo pobudzone. Powiedz mi, czy faktycznie tak jest, że wy też macie taki stosunek do tego miejsca, mówię do samego tego magazynu, że przypominasz sobie różne spektakle, różne niezwykłe historie, czy te historie też, no bo wiele lalek jest tutaj starych i kukiełek, czy one podlegają też jakiejś renowacji?
Czasami tak, czasami też staramy się z tych lalek zrobić dobry użytek i na przykład przekazujemy od czasu do czasu na licytacje i aukcje charytatywne, co roku na przykład na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, czy po prostu przekazaliśmy kiedyś dla Fundacji Doktor Clown i wiemy, że niektóre nasze lalki razem z doktorami klaunami wychodzą do dzieci do szpitali.
Natomiast no, rzeczywiście jest to miejsce, gdzie w momencie, gdy przyprowadzamy jakąś grupę dzieci, to, co się słyszy, to jest przede wszystkim wielkie wow, bo to się czuje tą historię. Nie tylko mówię o tym, że tutaj się ciężko oddycha, prawda? Tutaj nie ma okien, więc no to też po to, żeby te lalki nie uległy zniszczeniu. Natomiast no, jest to miejsce no, bardzo no, skupiające w sobie ogromną część historii tego teatru, już ponad 80-letnią.
Teatr dla mnie jest moim życiem całym. To jest miejsce, w którym mogę się spotkać z dziećmi, które uwielbiam. Mam dwoje wnuków, to wiem, co to jest. I jak widzę radość, uśmiech na twarzy dzieci, ale nie tylko, bo i dorosłych też, to myślę sobie, chyba dobrze się stało, że mam taki zawód, że mogę tutaj pracować, że mogę dawać radość innym ludziom w tym naszym świecie, który często jest właśnie taki smutny. Te chwile radości, jak się daje, naprawdę to jest coś, co warto robić.
Bardzo lubimy święto teatru. Jest taki dzień, który składamy sobie wzajemnie życzenia, dostajemy życzenia od naszych widzów i to po prostu jest piękne.
Czy teatr może stać się aktywną częścią ekosystemu? Teatr zauważa od wielu lat wpływ człowieka na planetę, ale nie radzi sobie z tym problemem. Czy teatr troszczy się o kondycję człowieka, jaka kształtowała się w XXI wieku, w którym jednostką manipulują interesy polityczne i ekonomiczne, sieci informacyjne i opiniotwórcze korporacje, w którym media społecznościowe z jednej strony ułatwiają komunikację, z drugiej stanowią dla niej doskonałe alibi, zapewniając niezbędną, bezpieczną odległość od innego.